Kurczak w pomarszczonej panierce jak z KFC. Bardzo łatwo zrobisz go w domu. Piersi z kurczaka kroję w paseczki. Dodaję dużą łyżkę kwaśnej śmietany, czosnek suszony, sól, mieszam i odstawiam do zamarynowania. Robię ciasto, jajka, mleko, mąka pszenna, mąka ziemniaczana, sól, no i mieszam. Panierka, ponownie mąka pszenna, mąka ziemniaczana, przyprawy, papryka słodka, pieprz cayenne, kumin, sól. I teraz po prostu dokładnie to ze sobą mieszam. Zamarynowany kurczak, tutaj mąka z przyprawami, no i tutaj nasze gęste ciasto. Mam już wszystko gotowe, aby zacząć panierowanie. Kurczaka partiami maczam w cieście, przekładam do pojemniczka z panierką, przykrywam, no i bardzo intensywnie trzęsę. Tak właśnie powstaje pomarszczona panierka. Smażę w rozgrzanym oleju na ciemnozłoty kolor. Wychodzą dokładnie takie jak w KFC, a nawet lepsze, bo jeśli zrobisz je samodzielnie, dokładnie wiesz, co jesz. Pełna wersja filmu z tym przepisem na kanale Mniamer. Polub i zaobserwuj, aby nie przegapić kolejnego przepisu.